Odliczamy już dni do tegorocznej edycji Warsaw Games Week i premiery PlayStation VR, która przypada na pierwszy dzień targów. Przypadek? Nie sądzę. Zapiszcie sobie w kalendarzach premier datę 13-16 października i listę atrakcji, których nie możecie przegapić. Zaczynamy! Obawiacie się o kolejki przy PlayStation VR? Niesłusznie. Szykujcie się na wielką premierę. Podczas WGW będziemy mieli dla Was blisko 50, tak, 50 stanowisk z przepustką do wirtualnej rzeczywistości. A jeśli już patrzymy w przyszłość grania, to bądźcie gotowi na pierwszy w Polsce przedpremierowy pokaz możliwości najnowszej konsoli PS4 Pro. Fani sportów motorowych będą mogli zmierzyć się w legendarnej serii Gran Turismo Sport na PS4, która będzie dostępna do grania jeszcze przed oficjalnym startem. To jednak nie wszystko. Wśród przedpremierowych tytułów znajdzie się również Horizon Zero Dawn, który mogliście podziwiać na zeszłorocznej edycji Warsaw Games Week, tym razem w wersji grywalnej. Emocje podgrzeją dodatkowo 3 turnieje na żywo. Najlepsze drużyny Uncharted 4 zmierzą się w finale Polskiej Ligi PlayStation Plus w niedzielę 16 października. A elitarni żołnierze Call of Duty Black Ops 3 powalczą o pulę nagród w wysokości 10 tysięcy euro. Dodatkowo w piątek 14 października będziecie mieli szansę powalczyć w turnieju Pro Evolution Soccer 2017. Jeśli jeszcze potrzebujecie jakiejś zachęty, zobaczcie, jak wybornie bawiliśmy się w zeszłym roku.
Tak, zdecyduję się, kupię PlayStation 4 specjalnie.
Naprawdę?
PS4 for the players.